Nie widzisz ich, nie myślisz o nich, a potrafią przemówić do ciebie mocniej niż tysiące słów. Sprawić, że z niepokojem oglądniesz się za siebie. Dzięki nim emocje w twoich filmach stają się bardziej namacalne, a na YouTubie pełnią jeszcze ważniejszą rolę. Witaj na kanale Droga Kreatora, gdzie staram się odkryć, jak możemy wykorzystać wideo oraz YouTube do tego, aby rozwijać nasz biznes. Dziś o tajnej broni każdego twórcy wideo. Efektach dźwiękowych. Dam Ci pięć stron z darmowymi efektami dźwiękowymi, potężnych baz efektów dźwiękowych, ale wcześniej pogadajmy sobie, dlaczego to jest tajna broń i dlaczego na YouTubie efekty dźwiękowe są tak piekielnie ważne. No więc dlaczego tajna? Tajna broń, bo prawdopodobnie nawet nie uświadamiasz sobie, że nie słyszysz oryginalnej ścieżki dźwiękowej, a efekty dźwiękowe, które mają podkreślić scenę, którą oglądasz. No, wyobraź sobie na przykład, że twój ulubiony youtuber tworzy akurat jakiegoś vloga, jest w pięknym jesiennym lesie. Wokół niesamowite jesienne kolory i temu pięknemu krajobrazowi i obrazowi towarzyszy dźwięk szeleszczących liści, które gdzieś tam uginają się pod butami bohatera. I prawdopodobnie nie słyszysz prawdziwej ścieżki dźwiękowej. Najprawdopodobniej ten klimatyczny dźwięk został dodany na etapie montażu filmu. Ale to nie koniec, bo jak oglądasz filmy czy na TikToku, czy na YouTubie, to efekty dźwiękowe wśród tych najlepszych twórców są naprawdę często stosowane, co parę sekund w zasadzie i najczęściej nie dostrzegamy ich. Znaczy, jeżeli nie słuchasz wyraźnie z celem, aby usłyszeć, aby zaobserwować, jakie efekty dźwiękowe są wykorzystywane, to większość z nich zleje się z przekazem filmu i nie wyłowisz ich. Najczęściej te efekty dźwiękowe pozostaną na takim poziomie podprogowym nawet. Ale też, żeby nie być gołosłownym, odpalimy sobie pierwszy, lepszy filmik mister Beast i przyglądniemy mu się tylko pod kątem tych efektów dźwiękowych. Zobacz.
I just bought this train and it is currently barreling full speed towards that giant pit over there. We're also crashing countless cars, blowing up thousands of sticks of real dynamite, and even putting ten jet engines on a car, just to show you the most insane experiments of all time. Starting
Jakby widziałeś, to było piętnaście sekund i naliczyłem z dziesięć efektów dźwiękowych, jak nie więcej, po drodze. Co sekundę pojawia się efekt dźwiękowy w intro do jego filmu, nie?
I prawdopodobnie, gdybyś nie wsłuchiwał się w to, czy tam są efekty dźwiękowe, to przyjąłbyś to jako część całości i nie wyłowił ich. Więc dlatego to jest y, tajna broń. Ale pytanie brzmi, dlaczego ich jest tam tak dużo? No bo co, chodzi o atmosferę, klimat? Nie. Chodzi o coś zdecydowanie ważniejszego. Słuchaj, z perspektywy youtubera, twórcy wideo, najważniejszą funkcją efektów dźwiękowych jest to, że pozwalają zawalczyć o uwagę widza. Są tak zwanym pattern interrupt. W języku polskim nie ma takiego, wiesz, bezpośredniego tłumaczenia tego terminu, ale można powiedzieć, że to jest takie przerwanie wzorca, zakłócenie wzorca. Narrator, bohater twojego filmu, gadająca głowa po prostu przed tą kamerą, to jest pewien wzór. I wiesz, w czasie, gdy z każdej strony nasza uwaga jest atakowana, to bardzo szybko takim wzorem możemy się znudzić. Efekty dźwiękowe pozwalają nam przełamać ten wzór, przez co ten obraz, ten przekaz, ten nasz film staje się na tym poziomie podświadomym dla naszego umysłu, dla naszego mózgu bardziej angażujący. Wiesz, do, chodzi o to, że do tej statycznej sceny wprowadzasz coś nieoczekiwanego, coś, co zaskakuje. I jeszcze raz, wzorem jest ten nasz bohater, ta gadająca głowa i ten wzór szybko staje się nudny dla naszego umysłu i możesz przełamać tą nudę, łamiąc ten wzór. I możesz to zrobić między innymi dzięki dźwiękom. Dlatego na filmiku mister Beast co dwie sekundy pojawia się jakiś efekt dźwiękowy. Efekty dźwiękowe to są bohaterowie naszych ulubionych filmów czy gier wideo. Możesz ich nie zauważać świadomie, ale one dodają taką kluczową warstwę doświadczenia, gdy oglądamy film. I to są, wiesz, duże słowa, ale pomyśl o tym klasycznym filmie grozy, nie? Bez dźwięku szeptu, skrzypiących drzwi. To nie jest to samo. Dlatego tak ważne jest to, żeby dźwięków, efektów dźwiękowych nie lekceważyć. No dobra, teraz wiesz już, dlaczego efekty dźwiękowe są ważne, no ale teraz czas na to, po co przyszedłeś. Mam dla Ciebie pięć stron, gdzie znajdziesz po prostu morze jak nie ocean efektów dźwiękowych, całkowicie darmowych. Do wykorzystania komercyjnego, niekomercyjnego. Naprawdę dużo dobroci. Potem chwilę sobie pogadamy jeszcze o tym, jak sprawdzić, czy możesz z tych klipów na pewno korzystać do projektu, nad którym pracujesz. A potem opowiem Ci jeszcze o kilku innych sposobach łamania wzorów w głowach naszych widzów. No nie brzmi to dobrze.
Okej, słuchajcie. Czas na stronki z efektami dźwiękowymi. Słuchaj, ja opowiem Ci dzisiaj o pięciu stronach z efektami dźwiękowymi. Linki do nich znajdziesz w ekwipunku Kreatora, do którego z kolei link znajdziesz w opisie tego filmu. To jest miejsce, do którego masz dostęp za darmo. Wystarczy, że zapiszesz się do mojego newslettera, za co oczywiście będę Ci bardzo wdzięczny. I wiesz, na razie dopiero zaczynam tworzyć to miejsce, ale docelowo chciałbym, żeby to była taka piękna i wielka baza wiedzy o tworzeniu wideo, tworzeniu wideo dla YouTube'ów, TikToków, nie? Ale nie przedłużam, przechodzimy do darmowych efektów dźwiękowych. I tutaj mam dla Ciebie kilka stron. Słuchajcie, pierwsza strona to jest Sound Bible i jest tutaj mnóstwo takich jakościowych efektów dźwiękowych. No, zobaczmy na przykład ten. Relaks, po prostu uwielbiam dźwięk deszczu. Bardzo przejrzysta informacja o licencjonowaniu. Co prawda to tutaj jest minus tej strony, to znaczy większość plików tutaj ma Attribution trzy zero, to znaczy, że używając ich powinieneś także wskazać źródło autora. Wielkim plusem tej strony jest to, że nie trzeba się bawić w żadne rejestracje. Wszystko możesz pobrać po prostu z poziomu strony głównej wyszukiwarki. No na przykład pobierzmy sobie ten deszczyk. Bum, widzicie? Już się pobrał i już nam tu gra w tle. O. Proponuję, że zrobimy test i poszukamy dźwięku tutaj. I na przykład będziemy na każdej z tych stron szukać dźwięku swoosh. Czyli takiego, wiecie, dźwięku na przykład, który możecie wykorzystać do grafik. Spoko. Z tym, że nie ma ich tutaj za dużo. No ile tu jest raptem sześć opcji, czyli w sumie mech. Ale to jest dopiero pierwsza strona. Przechodzimy do kolejnej. Druga strona to jest Free Sound. I teraz tak, mamy tutaj ogromną bazę efektów dźwiękowych. Ponad czterysta tysięcy darmowych efektów dźwiękowych. Wszystkie te dźwięki są całkowicie darmowe. Konfiguracja konta jest szybka, łatwa. Efekty dźwiękowe też są wysokiej jakości. Minusem jest to, że plików nie można pobrać bez założenia konta. Nie wszystkie dźwięki są dostępne do użytku komercyjnego. No i jakby widzicie, też ta stronka jest trochę oldschoolowa. Natomiast jest bardzo fajna, bo mam takie wrażenie, że jest tworzona jakby przez community, więc jakby wiecie, można trochę zobaczyć znowu Rainy Day, nie wiem, jesień idzie. To, co mi się tutaj bardziej podoba, to że też można przeczytać często backstory <laughs> za, za dźwiękiem. Tu widzicie, autor pisze dokładnie, w jaki sposób i gdzie nagrał ten dźwięk. Ma to swój, swój klimat, nie? Tu jest Travel Ambience.
Bardzo lubię tą stronę. No ale zróbmy nasz test. Swoosh, boom. I tutaj opcji swooshów, jak widzicie, jest po prostu zatrzęsienie. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden opcji. No dobra, zobaczmy, jaka jakość. Wow. Po prostu wow, nie? Naprawdę rewelacja. Ale to nie koniec. Kolejna stronka, moi drodzy, to jest Sound Effects Plus. To, co wyróżnia tą stronkę, to, że tutaj twórcy tworzą własne efekty dźwiękowe. Uznanie autorstwa tutaj nie jest konieczne. Efekty oczywiście w związku z tym, że też są tworzone in-house, też są wysokiej jakości. Rejestracja jest trochę tutaj bardziej skomplikowana. Wszystkie pliki mają znak wodny i biblioteka jest trochę ograniczona, bo tylko pięć tysięcy dźwięków, no co przy tej bibliotece tu samych swooshów mieliśmy dwa tysiące, nie? No ale zróbmy nasz test. Tutaj też jest trochę swooshów do wyboru, jak widzicie. Przetestujmy jakiś. To jest taka naciągany swoosh, powiedzmy.
Sound Effects Plus dot com.
O, widzicie?
Sound Effects Plus dot com. Sound Effects Plus dot com. Sound Effects Plus dot com.
Ale to nie koniec! Czwarta stronka jest w ogóle ciekawa z uwagi jeszcze na dodatkowy benefit, który w sobie ma. Po pierwsze, strona od razu się wyróżnia, jest no, nowoczesna po prostu, bardzo prosty design, ale bardzo czytelny. Nie ma potrzeby tworzenia konta, aby pobrać klipy. To, co jest no, wspaniałe tutaj, no to też jest bardzo duża biblioteka. Nie mam informacji, ile dokładnie tutaj jest klipów, ale jest duża. O, zresztą widzicie, tutaj jest dziewięćdziesiąt tysięcy plus darmowych efektów dźwiękowych. No i teraz tak, ta stronka po pierwsze no, wyróżnia się bardzo, bo jest bardzo nowoczesna, bardzo czytelna, no super design. W związku z tym też jest bardzo przyjazna w użyciu. Nie ma potrzeby tworzyć konto, aby pobrać pliki. Rozmiar biblioteki też jest pokaźny, bo no, według twórców strony jest tutaj dziewięćdziesiąt tysięcy ponad darmowych efektów dźwiękowych. Ale to, co jest też przewagą tej strony, to, że nie mamy tutaj tylko darmowe efekty dźwiękowe, ale mamy także zdjęcia, ilustracje. Także no, to jest bardzo fajna biblioteka i wsparcie dla każdego twórcy. No ale my wróćmy do naszych sound efektów i przetestujmy naszego swoosha. Tu jak widzicie też jest dość dużo opcji, trzynaście stron, dwieście pięćdziesiąt około klipów do wyboru. No i zobaczmy.
Okej, no dobra, to swoosh taki nie do końca. No to już klasycznie i fajny, prosty, dobry dźwięk. No i też myślę, że kulturka. No i słuchajcie, piąta stronka. Piąta stronka jest wyjątkowa, bo to stronka B B C, B B C Sound Effects. Biblioteka jest średniej wielkości, szesnaście tysięcy dźwięków, no więc całkiem okej. Jest to, są to bardzo jakościowe efekty i też nie ma potrzeby rejestrować się, aby efekt pobrać. Co zapodamy sobie Nature. Falcon. No kurczę. Ta strona ma jeden minus, a mianowicie to, że te pliki w wersji darmowej tylko możesz z nich korzystać do potrzeb niekomercyjnych. No więc to jest minus, ta jedna stronka odpada Wam, jeżeli chcecie podziałać komercyjnie. Niemniej dźwięki wspaniałe. No i przetestujmy swoosha. O. Nie ma swoosha. No więc B B C Sound Effects przegrywa w tym teście dźwięków potrzebnych na YouTube. <laughs> Niemniej to jest fajne miejsce. To jest fajne miejsce z ciekawymi dźwiękami i pięknymi dźwiękami. Jeszcze te zegary zobaczmy. Słuchajcie, te stronki możecie znaleźć w ekwipunku kreatora, a obiecuję Wam, że do chwili, gdy do nich dotrzecie, gdy ten film będzie online, to będzie tych stron z darmowymi efektami dźwiękowymi jeszcze więcej, a to miejsce będzie żyło, będzie się rozwijać, więc zachęcam Was, żebyście tu zaglądnęli. Możesz się zastanawiać jeszcze, o co chodzi z tymi licencjami. Wiesz, ja nie jestem prawnikiem, też nie będę udawać, że dogłębnie rozumiem ten temat. Natomiast to, co dla mnie jest pomocne bardzo, to są dwie rzeczy. Po pierwsze, na Wikipedii bardzo fajna tabela, która pokazuje, które z tych licencji, jak może być korzystana, nie? Tutaj na przykład C C zero, uznanie autorstwa niewymagane i bum, bum, bum. Użycie komercyjne, kultura remiksu i tak dalej, nie? Można wykorzystać. Uznanie autorstwa. Tutaj już uznanie autorstwa jest wymagane i znowu w jakich możliwościach, kiedy mogę to wykorzystać, nie? Więc to jest jedna rzecz, którą warto sobie spojrzeć, bo to w bardzo czytelny sposób pokazuje, jak możemy utwór na danej licencji wykorzystać, ale to, co Wam sugeruję, to po prostu zerknijcie na stronę, tam to zwykle jest w bardzo czytelny sposób opisane. Zobaczmy, jesteśmy na Pixabay I Content License możemy trochę poczytać, nie? Kiedy możemy użyć kontentu za darmo, co jest zabronione. I wiecie, to nie jest jakiś skomplikowany język, bardzo łatwo to można ogarnąć. Na Sound Effects Plus jest tutaj license zakładka i znowu bardzo czytelny mówią, kiedy się zgadzają na to, aby korzystać z ich dźwięków, a na co się nie zgadzają. I to widzicie, jest raptem parę, parę paragrafów, które można, można przeczytać, nie? A teraz słuchaj. Dźwięki, efekty dźwiękowe jako narzędzie do przykuwania uwagi widza to jest tylko jedno z wielu możliwości, które masz jako twórca wideo. I nagrałem filmik o innych możliwościach, które możesz wykorzystać. I ten filmik, wyobraź sobie, już tutaj się gdzieś wyświetla, <laughs> więc zachęcam Cię, żebyś na niego kliknął. A ja cieszę się, że widzę Cię na drodze kreatora. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.